Nie zapomnij o lajku i subie. Zapraszam Was również na mojego Instagrama oraz grupę na Facebooku o nazwie Dziwadełka. Cześć!
Siemanko wszystkim, moje dziwadełka, z tej strony Thalas. Przyszedł czas na poradnik z Wiedźmy Snów. Wyzwanie faza pierwsza. Nie przechodziłem jeszcze, z góry mówię, więc będę tutaj. Nie może zginąć więcej niż jeden bohater, trzeba użyć Wiedźmę Snów. Wiedźma Snów ma taką pasywną umiejętność, że leczy, ale leczenia nigdy za wiele, dlatego damy też różę. Damy tutaj w tym momencie z darmowych bohaterów Primadonę, bo to jest taki standardzik. I hmm, co by tu jeszcze dać? No zazwyczaj, zazwyczaj spopielaczka była dobra. Więc spróbujemy początkowo takim składem tutaj zagrać. A zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, dobra. Oczywiście jedziemy na manualu. Tutaj. Dobra, no jak widzicie, tutaj Wiedźma Snów uleczyła pasywnie. Dobra, od razu rzucamy. Spopiela... Zaraz Prima będzie miała, więc nie zużywajmy może. Ona ma taki fajny skill, że e, tutaj Wiedźma Snów, że stunuje. To jest akurat bardzo fajne. O, widzę, że pierwszy etap poszedł jakoś łatwo, tak? Tak? Dobra, okej, tutaj widzę, że od razu hardkorowo. Tutaj od razu hardkorowo, więc rzucamy w jak największą ilość wrogów, oponentów. Oczywiście tutaj nie wiem, jaką umiejętność ma tu spalacz, więc postaram się o coś takiego. Dobra, no okej, może być. Teraz użyjmy Primy, żeby jednak już zaczęła na nowo zbierać sobie manę. Wiedźma snów powinna uleczyć jeszcze. Tak, tak, jak widzicie uleczyła. Ok. Rzucamy tutaj w naszego przeciwnika. Nie ma tu żadnych problemów, jak widzieliście z pierwszymi dwoma etapami. Ok, dobra. No i przechodzimy dalej. Spopielaczkę powinien... O Jezu! Dobra, tu może być ciężej, dobra. Okej, ale będziemy próbowali. Próbujemy, rzucamy w tych najdalej, mi się wydaje, tutaj właśnie w tego czarnoskrzydła, bo, bo bardzo nieprzyjemnie yy, widzę tutaj wygląda sytuacja, jeżeli o niego chodzi, żeby mi ta yy, róża tego nie zginęła, więc wykorzystajmy primę w ostatnim, ostatniej chwili. I czy teraz damy radę? I czy teraz damy radę? Zaraz zobaczymy. Dobra, okej, przeszło.
Przeszło. I teraz trzeba go zabić. Okej, poszło ładnie, pięknie. Spopielaczka, jak widzieliście, tutaj w tym momencie mm, Primadonna oraz Róża. Okej, dobra, to teraz spróbujmy jakimś innym składem. E, takim e, powiedzmy, powiedzmy, że ktoś nie ma spopielaczki jakimś cudem. Nie wiem, jakby się to mogło zdarzyć. Aczkolwiek potrzebuję tutaj ataku obszarowego, dajemy króliczka. Okej, to damy tutaj króliczka. Chociaż nie, bo króliczek w sumie nie ma za bardzo D P S-u. Damy bombowego goblina. Spróbujemy bombowym goblinem. Okej. No to kolejna próba tutaj. Już patrzymy, czy wyjdzie, czy nie. Bombowy goblin. Zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście taktyka ta sama. On też ma obszarowy, ładny atak. A dodatkowo jeszcze fajne jest to, że Prima e, zwiększa umiejętności magiczne naszych bohaterów. Więc to jest bardzo przyjemne. Na początku, jak widzieliście, tutaj trochę mi się nie podobało, że tego wszystkiego aż tak dużo jest, ale widzę, że jednak nie taki diabeł straszny, jak go malują, można by powiedzieć. Dobra, wykorzystajmy Primadonę, tak jak w poprzednim. I rzucimy sobie bombowym goblinem. Ma on odrobinę mniejszy D P S aniżeli, aniżeli nasza tutaj mm, wcześniejsza spopielaczka. Ale tylko odrobinę mniejszy ten D P S ma. Ok, przeszliśmy, dobra, lecimy dalej. No i ten ostatni etap, który mi się bardzo nie podoba, bo ale jak widzicie, bombowy goblin może tutaj... Ojeju, jeju, jeju, jak to poszło. Ale od razu tutaj, jak widzieliście, wiedźma snów wzięła się do roboty i zaczęła leczyć. Dobra, próbujemy. Teraz mamy jeszcze możliwość wykorzystania Primadony, więc wykorzystajmy ją w ostatnim momencie, tak jak wcześniej. Znowu rzucamy. Ok, i teraz bombowy goblin oczywiście leci na wszystkich trzech. Ok, jeżeli jeszcze daje Róża radę. No i też ładnie poszło. Bombowy goblin, Primadonna i Róża. Nie mówcie proszę, że nie macie róży. Jeżeli byście mogli, jest ona darmowa w pewnym momencie, możecie sobie ją tutaj mm, po prostu na etapie elitarnym stworzyć. Mianowicie już pokazuję, który to jest etap elitarny. Ok, dobra, zobaczymy sobie etap elitarny. Dobra. Jest to etap sześć dwanaście. I to chyba pierwszy etap jest. Tak, to jest pierwszy etap. I to jest sześć dwanaście, więc tak naprawdę wystarczy do niego dotrzeć. Jeżeli nie macie jakimś cudem wojowniczki róży, no to nie wiem. Dobrze, to w takim razie powiedzmy, że nie mamy róży, ok? Powiedzmy, że nie mamy. Mm, rycerz śmierci. No powinno... Dobra, damy królika. Spróbujemy króliczkiem. Zobaczymy, czy króliczkiem też tak ładnie wejdzie. Aczkolwiek nie, aczkolwiek to już jest troszeczkę bardziej wątpliwe. Zobaczymy, bo króliczek ma taką fajną umiejętność, że daje na chwilę taką osłonę nieśmiertelności, można by rzec. Ok, więc teraz opieramy się na leczeniu, bo róża też leczy tutaj pasywnie, natomiast króliczek już tego nie robi. Ok, dobra. Tu już bombowy goblin poszedł w ruch. Króliczek sam siebie, sam na siebie nakłada tą osłonkę. O Boże, tu od razu, od razu widzę, się rzucają na naszą, naszego biednego królika. Dobra. O, słabo to widzę, szczerze mówiąc, ale dobra, spróbujmy. Okej, dobra, poszło jakoś, jakoś, to jest jakoś. Słowo jakoś jest tutaj słowo, słowem klucz. Dobra. Zużyjmy umiejętność, żeby Prima tu nabrała jak najwięcej. Dobra, niewrażliwość, jak widzieliście, czyli taka chwilowa nieśmiertelność. E, aczkolwiek jest to oczywiście tarcza, która jest możliwa do tego, aby ją tutaj przebić. Ok, dobra, spalacz, lecimy. O, o Jezu, mój króliczek biedny. Dobra, poradził jakoś sobie. Od razu wiedźmę snów też używamy. Lecimy po prostu od razu w tego. O, widzieliście? To została tutaj już zmiażdżona nasza tarcza. Królik padnie najprawdopodobniej. Ale możliwe, że i tak ten etap y, ukończymy. Chyba że w ostatnim momencie wiedźma snów y, uleczy tutaj, albo Prima. Dobra, Prima uleczyła.
Okej, dobra, no to podałem wam, jak widzicie tutaj, trzy składy. Trzy składy, którymi możecie przejść pierwszą fazę właśnie Wiedźmy Snów. Trzy składy, mm, Eloise. Czy jest to bohaterka warta tego, żeby się o nią wielce starać? No, cóż, jest w porządku, tak bym powiedział. Fajne jest to, że daje tutaj manekina szkoleniowego, oczywiście tutaj P Z Army, Atak Army ma, ja mam ją na zielonym. I to więc i tak mi nic to nie da, że to przejdę, tak naprawdę będę miał po prostu dwadzieścia medali, więc, y, nic mi to nie da. Ale dałem wam tutaj w tym momencie trzy różne składy, którymi możecie przejść, e, tutaj ową właśnie, mm, ową tutaj mm, pierwszą fazę, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, moje kochane dziwadełka, więc, y, to by było na tyle. E, oczywiście każdą fazę będę wam nagrywać i będą to bohaterowie darmowi, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, moje kochane dziwadełka. Pamiętajcie o grupach, o wyłączaniu od bloka, o dołączaniu do grup, gdyż tam zawsze wstawiam nowe filmy, gdyż nie zawsze niestety YouTube daje powiadomienia. Więc tak sprawa się przedstawia. Więc to by było na tyle. To był Thalas. Trzymajcie się, na razie i cześć.